Dramatyczne chwile w jednym z bloków w Jaworznie. Do zaledwie kilkunastodniowej dziewczynki wezwano śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Noworodek zadławił się, a ratownikom udało się przywrócić mu funkcje życiowe. Służby ratunkowe powiadomiła mama noworodka, a ze względu na bezpośrednie zagrożenie życia dziecka dyspozytor wysłał na miejsce śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Do zdarzenia doszło w czwartek, dwudziestego listopada, około godziny trzynastej dwadzieścia. Na ulicę Wilczą w Jaworznie wezwano również dwa zastępy straży pożarnej, które zabezpieczały miejsce lądowania helikoptera oraz trzy patrole policji. Przyjechała również karetka pogotowia ratunkowego. Obecni na miejscu ratownicy udzielili pomocy dziecku i przywrócili mu funkcje życiowe. Przytomna, zaledwie kilkunastodniowa dziewczynka została zabrana przez karetkę pogotowia do szpitala. Jak przekazuje nam Justyna Sochacka, rzecznik prasowy L P R, wraz z noworodkiem do szpitala pojechali jego mama oraz ratownik L P R.